Dzień dobry, cześć i czołem na was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a z jest Joszelka i Ren.
Hejka!
Hello.
E, I dzisiaj, jak widzicie, rozmnożyliśmy się po mapie. <laughs> Każdy jest troszeczkę w innym miejscu. E, I robimy dzisiaj, e, że tak powiem, Need for Speed e, z ulicy, więc zobaczymy, co kto wybierze, jak stuninguje, czy wygra wyścig na prostej e, i
Tak.
Y
czy zgarnie e, uwielbienie ze strony widzów.
Tak.
Przy okazji, ogromne podziękowanie dla wszystkich wspierających, a w szczególności dla złotych wspierających. Jeżeli również chciałbyś być wspierającym, to obczaj wszystkie szczegóły, wszystkie bonusy pod linkiem w opisie. Tak jest.
Dokładnie tak.
A jak chcecie być na bieżąco, pamiętajcie, subik, łapka i komentarz wsparcia mile widziane. E, dobra, dajemy sobie teraz czas. Łapcie pierwsze auto.
E, ja mam ich trochę dużo, ale to nigdy nie pamiętam, które się, które można tuningować, których nie.
O. No właśnie, trzeba to też sprawdzić.
E, ten jest jaki?
E, auta chyba do pięćdziesięciu tysięcy można chyba tuningować.
Co to jest za auto?
Kradzione.
E, Grotti to nie chcę.
O, już mówisz głośno?
No bo
E, no bo Grotti to na
Chyba Grotto.
to nie chcę.
bank nie można, nie? No bo to jest e, takie Ferrari, bym powiedział.
Ja w ogóle znalazłem auto, którego w ogóle nie tuningowałem.
No wiem właśnie, dlatego mówię, że nie chcę.
Nie pamiętam, żebym tuningował.
O, rzadki pojazd sportowy mi się pojawił.
Brzmi jak ciekawy pojazd do sprawdzenia.
Proszę się zatrzymać. I to jest fajne.
Nie!
Ciekawe, nie pamiętam, czego robiłam już.
Kurczę. Ja już większość samochodów robiłem, że tak powiem, więc e, pytanie tylko, jakie wy auta weźmiecie. E, i jak ja dzisiaj
Ja to.
Nie, robiłam go.
stuninguję, jak wy stuningujecie.
Ja idę sprawdzić po prostu, czy mogę to auto mieć.
To muszę go odłożyć. Muszę go odłożyć. Dobra, jadę szukać czegoś
Hmm.
Tak, na półkę.
innego.
E, no odłożyć się nie da, bo od razu ci ukradną, znając życie.
Na półkę ten. Aha. Na pewno tak właśnie jest. Dobra, co tu jest
To zależy od półki.
E, ty ukradłaś, ty, oni ukradną tobie, wiesz, i tak dalej, nie?
ciekawego? Jeszcze do mnie napisał, y, nie, nie fajnie.
Okej, otwiera się.
Za twoją głowę.
<laughs>
<laughs>
No i paruwa wyznaczył za moją głowę, bo mu ukradłam.
Dobrze za głowę, a nie za dupę. Dobra.
Ale napisał mi niemiłego es em es-a, więc ja dziękuję.
E,
Ej, tego
dwadzieścia opcji tuningowych
no dobra, ja chyba,
chcę!
mam w tym aucie i mogę go tuningować.
chyba finalnie znalazłem, chyba...
Okej, biorę.
Tego chcę.
Chyba innego auta nie znajdę, że tak powiem.
Biorę od razu.
Bo wcześniejsze te, te auta widziałem, to już robiłem, tego auta chyba nie robiłem, więc tak mi się wydaje, że chyba jeszcze nie robiłem za bardzo.
Tego chcę. Proszę wysiąść.
Albo rzadko robiłem. Więc ja szybko wbijam w takim bądź razie do
Ale...
Wielki git.
warsztatu, zobaczę, czy mogę go stuningować, czy jest więcej opcji tuningowych, jak nie, to idę szukać innego.
Gdzie jest warsztat tuningowy?
Ale...
Halo, w sensie nie, nie mój, tylko yy, jakiś normalny warsztat tuningowy.
O.
Gdzie jest? Tu jest.
Dobra.
Masakra, fajne, fajne.
Jadę.
Dużo opcji tuningowych jak na pierwsze auto.
E, zobaczmy.
Które mi się rzuciło w głowę.
Okej, auto super. Auto mi się podoba, jasne.
Ta auto ci się podoba, dobrze.
Eee, czekaj, już od razu oczywiście zapobieganie utracie kradzieży, także nadajnik, pełne pokrycie e, i biorę się, bawię się już w tuning w takim bądź razie.
Okej. Dobra.
Widzę potencjał w tym aucie.
Widzisz potencjał?
Ciekawe, czy wziąłeś takie samo jak ja.
Dobrze.
E, no właśnie, mam nadzieję, że nie. Dobra, hamulce rajdowe oczywiście.
Ja wzięłam takiego, którego jeszcze nigdy nie robiłam też.
Zderzaki nie, słuchajcie, to będzie naprawdę epic, normalnie Need for Speed ever e,
<laughs>
O!
i tak dalej.
To ja muszę, okej. To ja muszę to, muszę pojechać nim gdzieś indziej.
I ten jest... I ten w ogóle jest e, jakiś kurczę...
Aha.
Bez jaj, ten zderzak jest fajniejszy.
Muszę pojechać nim gdzieś indziej. Gdzie jest, gdzie jest ten?
Tańszy, a ładniejszy.
Yy, tu.
Tylny zderzak.
Jeż-, Joszelka coś wie.
To muszę pojechać.
Paweł.
Ja coś wiem i tylko mam
Ona coś wie.
Dobra.
nadzieję, że będę mogła go tak ładnie, ładnie.
E, prawdopodobnie do Beniego jedzie.
Nieprawda, nie wiem, o co ci chodzi. <laughs>
E, tylko nie wiem, czy się będzie stać na ten Beniego, bo Benny to jest bardzo droga sprawa.
Um, zobaczymy w trakcie. Jeżeli nie będzie mnie na coś stać, to po prostu tego nie kupię.
Dobra. Ulepszenie na full silnik, e, wydechy.
Teraz się okaże. Dobra, jadę! Beni!
Okej.
Okej.
Okay. E, dobra.
Ej, no pierwszy raz widzę to auto, naprawdę.
No i żeby nie było zaraz,
Coś mi ominęło?
Kurczę.
że, że mamy to samo.
Tak w trójkę, nie?
No.
<laughs> Będzie ciekawie.
E, dobra.
Kiedyś sobie tak się zdarzyło, że mieliśmy te same autka, nie? To, to było...
Tak, była taka sytuacja. A najlepsze jest to, że myśmy to wtedy zrobili tak, że ja byłem całkiem na północy mapy, jeden na południu i tak dalej, nie?
Aha.
Ogólnie ścięło mi
Trzy różne miejsca.
Tak było.
się, nie mogę kupić wydechu. Transakcja w toku.
No, no to...
E, dobra. E, a ty, Ren, ile masz opcji tuningowych?
Dobra, pani.
dwadzieścia jeden.
E, no to może, może mieć podobny. Chociaż często, chociaż często jest tak, że dwadzieścia jeden opcji to jest takie, taki standardzik.
Dobra, dawaj mi to.
E, no dobra.
szesnaście mam, okej.
Dobra, nie to tak.
Ale wiesz, kwestia jest taka, że i tak lepiej to stuninguję, wiadomo.
Okay. Eee, zrobimy sobie to. Tak, chcę sobie to, to, do tego.
Że tak, że, że tak, że ja zrobię lepiej, to tak.
Ja, dwadzieścia dwa teraz mam.
Okej. E, dobra, światełka.
Hamulce.
E, proszę bardzo, neonki.
Silnik.
No nie wiem, to jest Need for Speed,
Ale dobrze, dobrze.
I fajny, wow.
więc neony.
A mogę to później jakoś tak, żeby to było widać bardziej ładniej?
Dobra, czekajcie, co my tu mamy?
Może?
I to jest fajne, to, to mi się podoba.
W tym autku V osiem tu jest? Jak to?
Wiesz co, V osiem teraz wszędzie wrzucają, wiesz? Nawet, nawet...
Ale właśnie to autko, którego w ogóle bym się nie spodziewała, że do niego V osiem da, damy.
<laughs> Nie, nie, wiesz co, akurat kwestia jest taka, że no to totalnie jest tak teraz w każdym
Eee, dobra, biorę to.
Słuchaj, V osiem, V osiem nierówna.
aucie praktycznie. Nawet do
Ha.
Dobra, filtr powietrza.
Fiata Pandy teraz dają V osiem, wiesz?
Daj mi to.
<laughs>
Ach, no tak, tak.
Ogólnie teraz zwróćmy uwagę jedną rzecz jeszcze na tablicę, że w końcu zrobili, e, że znowu mam tablicę Paweł.
Dobra. Wydech. Fajny. A no, no tak.
Bo wcześniej było zwalone.
No u mnie, u mnie tego nie zrobili, u mnie to nie wróciło.
Tego nie chcę.
U mnie jest dalej zwalone.
Okej. Okay. E, dobra.
Ten mi się podoba.
G T A mogło być bugi.
Nazywa się odpicowany.
Bugi bugi, dobra, czekaj. E,
Dobra.
Zgadzam się.
E, to ja wezmę ten, policyjny.
chyba to.
E,
Hydrau...
Spoiler.
Uhuhu.
Spoiler dobrze byłoby wziąć jakiś wypasiony,
y, tak.
Hydraulika! O kurcze.
żeby mieć e, lepszy ten, lepsze prędkości.
Ona ma, ona się, ona się cieszy, ona się cieszy, ona coś wie. Dalej.
Mocniejsze pompy pozwalają podnieść pojazd wyżej.
No, ewidentnie.
O kurczaki, ale to jest za drogie dla mnie, no.
Skrzynia biegów, turbo, koła.
<laughs>
To jest za drogie. No dwieście pięćdziesiąt tysięcy za hydraulikę, no. Mhm.
No brzmi jak sprzedanie tego.
E, no dobra, czekaj, co my tu mamy?
<gasps> Jak fajnie! Ej, tego nie wiedziałam, że to można też zmieniać.
Okej, weźmy to.
To też można zmienić, ja to chcę. Chcę mieć taki.
Chyba to.
Joszelka jest w swoim raju aktualnie.
Jestem tutaj, tak, podoba mi się.
Okej. Kuloodporne oponki, projekty.
Kolorowe jeszcze tu muszę sobie to podłączyć.
<chuckles>
Ja... To był jako kolor drugi.
Kurczę, szkoda, szkoda, że te opony standardowe często gęsto są właśnie zawsze takie same.
Bym zrobiła czerwone.
Że nie można na przykład wybrać innych napisów, nie? Rzadko, bo rzadko są takie jakieś tam inne, ale tak to najczęściej to jest jedno i to samo.
Chyba do białego to wezmę, zrobię.
No trochę właśnie.
O, to mi się podoba. Teraz może być. Tylko pytanie, czy projekt tutaj jest...
Dobra.
Jeszcze fajnie jakby mieli to skalowanie, że można
Okej.
Okej.
sobie powiększyć tę oponę.
To już by było za biało.
Okay. E, dobra, lakierowanie biorę się w tym momencie.
To zrobię, tak. I tak jak zostawiam.
Czyli chyba już finał u mnie będzie szedł.
U mnie to jeszcze tu trochę mi zajmie. <laughs> Oje,
Jeszcze jeszcze kilka lat trzeba pomyśleć.
E, dobra, ogólnie ja kolor już wybrałem.
neon!
E, teraz wybieram jeszcze jakieś światełeczka. E, I muszę wam powiedzieć, że ja to chyba już skończyłem normalnie. Fura gotowa.
Kończyłeś? Ja tu jeszcze mam dużo do wyboru. Jeszcze w ogóle w połowie nawet nie jestem.
Jest, napra- jest, powiem od razu, że jest naprawdę typowo Need for Speedowo. A taki bardziej Need for Speed Underground bym powiedział.
Ja bym białe.
Czyli klasyka, po prostu klasyka.
Nie białego?
E, dobra, no to spotykamy się na
Biały bym chciała dać.
Ej, totalnie mnie to też zastanawia teraz, jakie masz znowu auto, skoro mówisz o Need for Speedzie Underground, mi się tutaj coś nasuwa.
ulicy, jak to mówią. <laughs> Ja już
<laughs>
Bo ja jadę.
na miejscu, Joszelka już jedzie, Ren już jedzie, jedzie, więc e, proszę bardzo. Zaraz zobaczymy, co kto ma. Okej. Dobra, Ren, czyli masz dokładnie ten sam samochód co ja, ale zupe- zrobiony zupełnie inaczej.
Serio?
Joszelka, co to ma być?
<laughs>
Co ty zrobiłeś? Ketchup z musztardą?
Idź pan, ketchup z musztardą.
To jest tatusiowóz.
No jest, ale jest wyścigowy.
E, okej.
Jest świetny, mi się podoba.
Spokojnie, co ty? Chciałeś mnie
O,
To jest ten sleeper
przejechać?
o.
taki.
<clears throat> To jest jakiś
To jest
Fajne jest.
Fordo.
ten śpioch, nie? E,
Wapik Fordo śpiochor.
Patrz, co ja mam. Wsiądź do środka i sobie obczaj.
ja cię kręcę normalnie.
Możesz wyjść i otworzyć. Dawaj.
Dobra. Ten...
Wyjdź, otwórz wszystkie te
Wsiadaj, wsiadaj, no.
Dobra, gdzie to jest?
drzwi i będziemy oglądać.
No wsi wsiadaj, wsiadaj, Ren.
Yy, pojazd.
Wsiądź ktoś do, za kierownicą.
O, nie, czekaj. Drzwi pojazdu wszystkie otwarte. Proszę bardzo, otwier- otwarte wszystkie.
O, dobra.
Ja normalnie. Nie no, ale bardzo fajnie.
Patrz, jak, patrz jaki
Czekajcie, na pierwszej osobie
Spróbuj sobie na tył
ma chrom
to sobie zobaczę.
jeszcze.
tutaj.
Na tył.
Dobra, idziemy na tył zobaczyć.
Kurczaczki.
Uhuhu.
No, a tu widzę nawet masz ten, napoje zimne <laughs> podłączone do tego.
Mam, mam, wszystko tu jest, to
Ale ko-,
I ta, i ta tablica
sobie <laughs>
kozacko, to kozacko wygląda, kozacko to wygląda.
rejestracyjna z czachą Joszela, nie?
Tak.
<laughs> O rany.
Tak puszczanie płyty, jedziesz przez miasto i puszczasz muzykę.
Dlatego, mm,
Tutaj na tych w ogóle, na siedzeniach ma jeszcze.
Ej no. Ale ten
tak, mam.
Znaczy na drzwiach ma głośniki jakieś tutaj.
silnik, nie? Kurczę.
Tak, są głośniki na drzwiach, sobie zobacz.
Tu głoś, wszędzie, ej, wszędzie są głośniki.
Obczaj, Paweł, widziałeś?
No głoś, tak, no wszędzie masz, dosłownie.
Ja pie-, <laughs>
Także ja tutaj byłam.
Eee, ciekawe, czy jak się przewróci samochód, to pod spodem, pod, na podwoziu też będą głośniki.
Ale wyobrażasz sobie to, jak przejeżdża przez m-, całe miasto i te szy-, i te wszystkie szyby.
I ten, ale nie, i ten prestiż, i ten prestiż, i ten prestiż tych drzwi takich przesuwnych, nie?
Tak, i te wszystkie szyby w, w mieszkaniach, które dostają.
No. Kurczę, nie, no dobra, spoko, fajnie to wygląda. Okej, dobra, przejdźmy dalej.
Kozacko, kozacko. Przejdźmy do Pawła teraz.
Eee, u mnie samochodzik, tylko czekajcie, bo to cały efekt tutaj, o. Podświetlenie zrobimy.
Mhm.
Okej.
Proszę bardzo. E, więc to jest taki...
A wiesz co? Wiesz, że miałem taki sam kolor jak ty?
Poważnie?
<laughs>
Tylko tak się zastanowiłem, że sobie jednak go zmienię, no nie?
Ja go zmieniłem właśnie.
I macie podobne oznaczenia, ale podobne.
Miałem inny kolor. E, ale ogólnie oznaczenia... Tak, mam inne oznaczenia. Ren zrobił tak chromowanie.
Inne, no.
E, ale, tak, ale taki styl...
No patrz, w-, wziąłem ostat-, ostat-,
Ale styl faktycznie taki Need for Speedowy, nie? Został.
No.
Wziąłem takiego chroma tutaj, ale to oznaczenie ostatnie takie ma takie odcienie białości i czerwieni, no nie?
No.
Ale na chromie wa- bardzo fajnie to wygląda generalnie jakoś.
No tak.
Moje i tak jest najlepsze.
Spoko jest nawet. E, Joszelka, twoje auto mi się bardziej kojarzy, wiesz co, nie z Need for Speedem, e, tylko, e, czekaj, nie z...
Kazaliście mi wybrać autko i ono jest takie... Mm.
E,
Ono jest spoko generalnie pod wpływem gadżetów, ale kolor mi się nie podoba.
czekajcie, z filmem, nie szybcy i, nie
No nie miałam co do oznaczenia, nie miałam to.
W sensie oznaczenie.
Szybcy i Wściekli, tylko ten drugi film.
Oznaczenie.
Tokyo Drift?
No, możliwe.
Tam, by, tam były takie maszyny właśnie, takie w Japonii, nie? Takie maszyny mieli takie, wiesz, fikuśne, nie?
No.
Porobione. Dobra, okej.
No w sumie ten, co miał auto na Hulka przerobione.
Dobra, weź się pobaw, Paweł, jeszcze hydrauliką tutaj. Weź tu wsiądź, pobaw się hydrauliką, bo ty...
A, hydrauliką się pobawić.
Tak, bo ty wiesz, jak to robić, a ja to, wiesz, jestem dopiero nauczę się.
Dobra, pokażmy tą hydraulikę w takim bądź razie.
Poka hydraulikę.
Może mam białe światło.
O, jać!
O, czekaj.
O ty! O kurde.
Patrzcie na to, no.
Ja.
Yeah!
Ty, no normalnie będę się
Myślę, że pod,
Tatusiek!
później tym bawić.
pod względem gadżetów i stylu to wygrywasz.
<laughs> Jestem tatuśkiem. Po, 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 po syna
<laughs>
Zdecydowanie.
albo po córkę, po ten, do, do, e, do tego, do szkoły podjadę.
Do szkoły, tak.
Tak, i puszczasz sobie jedną z swoich muzyk, no nie?
<laughs>
Jeszcze do tego.
Jedziesz w tych przyciemnionych szybkach.
Nie, nie, spoko, spoko. E, dobra, słuchajcie, no to pora na wyścig w takim bądź razie.
Moja na wyścig. Tylko ja was zdmuchnę moimi tymi głośniczkami.
Dobra.
No to, to tak.
E, podjedźmy tutaj w prawo, tu w prawo, tu w prawo, chodźcie.
Okej.
E, I tutaj mamy bardzo długą prostą, bym powiedział.
Mamy.
I bardzo szeroką uliczkę.
Mhm.
Okej, ustawmy się ładnie po bokach. Dobra.
Dobra, muszę wygrać, bo mój chrom.
E, jedziemy do, e, cały czas prosto e, w...
Do linii, do linii, do linii.
No, środkiem.
No, ale do linii weź się ustaw, Paweł.
<laughs> Dobra. No jestem do linii.
Auto mi się generalnie podoba.
Linia jest w bok, dobra. Uwaga, z ręcznego spróbujmy.
No.
Dobra, trzy, cztery. Falstart. Falstart jak nic.
Jak to falstart? Sam jesteś falstart.
No powiedziałem ry, a, a, a ty już byłaś normalnie z przodu.
Ale jak... Ale jak ona... Jak poszła w ogóle.
Okej, ale wyprzedzimy tatusiowóz. Patrz, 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 Ren.
Jeśli mi nie stuknie po drodze.
O co ci chodzi?
Dobra.
Gdzie mamy jechać dalej?
No, no.
To środkiem, środkiem, środkiem.
Bro. Wygram!
No co jest?
A! No ja nie mogłem!
Paweł Paruwa.
Need for Chrome! Need for Chrome!
Nie mogłem, tam była blokada drogowa.
Za Paweł Paruwa.
Need for Chrome!
Tam blokada drogowa była i...
Wjechał specjalnie we mnie, żebym cię przypadkiem nie wyprzedziła.
A żeś, a żeś normalnie ten, nie byłem w stanie pojechać prosto.
No chyba nie dałbyś mnie wyprzedzić w sumie.
Więc, mus więc musiałem tam
No ty.
Wygrałem!
skręcić.
Nie jestem w stanie pojechać prosto. Ojej, ojej,
A ty mi nie ustąpiłaś
Wygrałem!
ojej, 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 ojej.
pierwszeństwa.
Jestem tatusiowóz, mam pierwszeństwo wszędzie.
<laughs> Jestem tatusiowóz.
No w sumie...
Dobra, spoko, chodźcie z powrotem.
Wow, mój chrom.
Pojedziemy w drugą stronę, bez ręcznego.
Mój chrom. Ale z ręcznego ma dobry start na tym tatusiowóz.
No.
No. Epicko dobry.
Nie wiem, co wam tak długo zajęło.
Dobra.
Ja trochę chyba zaboksowałem się jeszcze.
Gotowi?
No.
Ustawcie się. Dobra, trzy, cztery.
<laughs>
I w ogóle mamy napęd na przód. Dobra, Rendo, Rendo, uwaga! No, no.
Nie, mi tu skręca!
No, to na Co to za auto? Ono się pojawiło znikąd.
Nieprawda, bo skręcało.
Ale nieprawda!
Dobra, ogólnie to jest Need for Speed, więc wiecie, tutaj wyścigi takie uliczne, są emocje.
A, a, sędzia auta.
Proszę bardzo.
Wszędzie auta.
No tak, tak to wygląda właśnie.
Proszę poczekaj na mnie, bo ja tutaj dzieci wiozę.
To jest wyścig!
Wiozę dzieci do szkoły.
Pam, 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 coś tam, coś tam, nie pamiętam tej muzyczki.
Co? Jakim cudem się przede mną zrespiłeś, jak mnie ci nie było cię tutaj, stary?
No i się zagapiłam teraz. Co jest raz, dwa, trzy.
E, dobra, bo to chyba wystarczy tego, ile możemy tutaj jechać prosto.
Stary.
Tutaj nieskończona ulica jest.
Czuję się, stary.
Świetne, tuning. Jeden, drugi, trzeci.
Patrzyłem na minimapę, jechałeś cały czas za mną, nagle mrugnięcie i jesteś przede mną. Co to, jakie desynchro leci?
Co? Ale poważnie, co ty gadasz? No Joszelka, rozwalasz
No poważnie.
O co ci chodzi?
auta! Ja nie pamiętam, czy ja pancerz dałem, chyba pancerza nie dałem.
Poważnie. O, i nagle Joszelka się tu zrespiła, co jest?
Cześć. <laughs>
Dobra, słuchajcie, konkurs driftu zapraszam w takim bądź razie.
To jest desynchro, to jest desynchro.
Konkurs driftów? Dobra. To wygrałam już.
E, chodźcie, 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 zapraszam za mną. E, tylko tak wiecie, z dystansem, z dystansem.
E, driftowanie z napędem naprzód jest zbyt potężnie, niepotężne.
E, nie, właśnie na spokojnie, bo patrz, bo tu mamy piach.
A na, na placu budowy chcesz?
Nie, to nic nie pomaga. Nie, ja nie jestem w stanie driftować tym.
A to ja bardziej driftuję niż ty.
No, ała.
No bo, no mówię, napęd na przód, Ren mówi właśnie, nie?
No bo napęd naprzód nie pomaga do driftu chyba, no.
Mamy napęd na przód, więc to jest mega ciężko.
Nie pomaga, nie pomaga.
E, dobra, spróbuję gdzieś tam na ulicę wjechać, może na ulicy będziemy w stanie jakoś to drifcić.
Chodź, chodź.
Ała!
Dobra, na ulicy jest jakoś chyba troszeczkę lepiej.
Ale chrom jest spoko, bo to jest holo. Jestem taki holo teraz.
A, tam wciskasz chrom, że chrom spoko.
Co to za opłacanie? Opła- opłacili mi mechanika z moich ciężko zarobionych pieniędzy.
No. Dobra, no nie, na, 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 na tym, na żwirku muchomorku to było ciężko.
Na żwirku tak, nawet ja miałam problemy.
E, ale tutaj już proszę bardzo od razu lepiej między e, tymi, jak to się nazywa?
Ale mi lampa oddała.
Dystrybutorami i dystrybutorami. Joszelka, wyprzedzasz, jedziesz.
Okej, dobra, to, to wyprzedzam, poczekaj.
Stary G T A dzisiaj, dzisiaj desynchro leci. Ja... Mrugacie, mrugacie na mapie.
Za Joszelką jedź, za Joszelką jedź, nie, co się rypujesz tu?
Bo te, ta, stary, kurde, przestańcie mrugać, no.
Ja bo... <laughs>
Dobra, czekaj, gdzie ta Joszelka pojechała?
Jesteście, ale was nie ma tak.
Tutaj. A to fajna miejscowa Joszelka faktycznie była.
Chyba na lewo. Co się dzieje?
Mhm. Ja jeszcze sobie tu zrobię.
Opętanie. A mam normalny internet.
O. Internet z Biedronki masz i dlatego tak jest.
To kto tu zaparkował tak autem?
O nie, czekaj!
Ja skręcę.
Człowieku, ja w Biedronce bym nawet jedzenia nie chciał kupować.
Na zdrowie, Paweł.
<laughs> Rany.
Tak.
Co jest? Co się odbijasz ode mnie, jak mnie tam nie ma?
Zakurzone auto ukradłem.
<laughs> Nie macie, czy gdzie jesteś? Nie wiem, u mnie byłaś. <laughs>
<laughs>
Dzisiejsza sesja G T A jest opętana.
Dobra, tutaj, pięknie.
No tu jest Joszelka. Zobaczymy, gdzie się zaraz pojawi. Tam się pojawi. <laughs> O nie.
Nie, no słuchajcie, no porąbane.
Opętana sesja.
Dobra, y...
Ja się nie wyspałem, nie wyspałem się, stary.
To teraz w ciebie wjadę, czekaj, czekaj.
Nie wysp...
Wjeżdżam w ciebie.
Ja też.
Kopię cię.
O! Dobrze wyhamowałem.
I płonę, dobra, wiem.
<laughs>
Dobra, Ren ogólnie zdechł. E, chyba się zdesynchronizował.
E, czemu mnie rozjechałeś?
Tak.
A Joszelka, bo ty wysiadłaś, a twoje auto się pali.
Tak, wiem, powiedziałam to przecież.
Uciekaj! Ren nawala!
Aha, dobra,
I powie, że jeszcze, że jeszcze nie ma
Dobra, dobra, uciekamy!
desynchro.
tego. Jeszcze powie, że nie ma pancerza kupionego, nie?
Go, go, go! No ja pancerza nie kupiłem chyba, zapomniałem.
Desynchro.
Nie kupił, ale auto wytrzymało minigana razy dwa.
E, no bo ja tu siedziałem.
No tak, tak.
Jak ja siedzę w aucie, to jest dobrze.
Dobra, to w takim razie to się nazywa zakończenie odcineczka.
Tak jest, dokładnie. Także tym symbolicznym akcentem kończymy.
Desynchro!
Dzięki za uwagę, trzymajcie się, papa!
Na razie!
Pa, pa, do następnego.
Desynchro!
Dawaj, schować się muszę. Ziomek, pomóż mi, muszę się ukryć. Dzięki, że zostałeś do końca. Koniecznie obczaj poprzednie odcinki. Zerknij również na playlisty, ponad dwieście gier, ponad sześć tysięcy filmów. Oczywiście, jak chcesz być na bieżąco, pamiętaj, subik i łapka wsparcia.